Zosia się wyrobi, zobaczysz.
No i ja nie wiem, gdzie ty to akurat widzisz.
Ale ja się nauczę raz dwa. Telefon był zablokowany hasłem, ale jak się domyślacie...
No, oczywiście.
Co to dla ciebie?
Przychodził pod dom, kupował kwiaty, prezenty. Dzwonił. W końcu się oświadczył. No i dałam mu upoważnienie na swoje konto. Nie zostało mi nic. Okradł mnie, oszukał, złodziej. Nie mogłam się doczekać.
Co mam robić? Proszę cię.
Dobra, spróbuję. Mam taki jeden program.
Matko. Jesteś wielka, naprawdę, dzięki.
Jasne. Kurier przyniósł twoje bilety.
Dziękuję.
Świetna sztuka, byłam na niej ze swoim facetem.
Jak dwóch siądzie, 3/4 wypiją.
No, poda mnie, no co to jest 3/4 na dwóch?
Pani Kingo, gdzie się pani przenosi?
Zostaję.
No, widzisz, no.
Co? Nigdy mnie nie przestaniesz zaskakiwać, Rysiu. Natomiast często SMS-owała, szczególnie z jednym numerem. Jarosław Król, artysta, malarz, lat 30, mieszka pod Zgierzem.
Cześć.
Cześć.
Piotr.
Anka. A ty?
Jestem żonaty.
A. Panie prezesie, to ja dziękuję. Otwieraj. Wiem, że tam jesteś, widziałam kota. Otwórz! Tobie na pewno byłoby to na rękę. Ale sorry, po tym jak mnie potraktowałeś, nie mam zamiaru ułatwiać życia. Może ty wiedziałaś, ale ja niekoniecznie. A kawę to rób sobie sam.
Słyszysz mnie? Słyszysz?
Andrzej.
Stało się coś?
Nie, to znaczy tak. Otworzysz?
I co, nie chciał na mnie zaczekać?
Chciał, ale pan nie chciał, żeby czekał. Proszę cię, wyjdź stąd. Daruj sobie, nie nabiorę się na to. Dzień dobry. Krzysztof! Cieszę się. Tylko jeszcze o tym nie wiesz. Żałujesz gnoju. Ty kochasz Andrzeja? Po tym wszystkim, co się stało, chyba masz mi szczerze powiedzieć.
Ale wyprostuj się, no.
Co?
Dobra, to rezerwuj dla mnie to od 19.
W całości? Witam, profesorze Falkowicz. Ale ja nie umiem. Ale super. Nie znam tego. Nowa szanelka? Mam zostać dłużej?
Nie, nie ma takiej potrzeby.
Kiedy ja się wstydzę.
Nie ma się czego wstydzić, no.
Dziękuję. To nie może tak być. Ja nie chcę, żeby tak między nami było.
Porozmawiamy rano.
<laughs> Rano to już może być za późno. Gdzie jestem?
Dajcie truciznę. Proszę.